O, jaka pyszna czekoladka. Zaraz ją zjem. Rewelka. O, co tam masz? Daj mi kawałek. Nie ma mowy. No dawaj. Nie mam zamiaru. Daj mi to. O, wow. Ale super. Fontanna czekoladowa. Co dostałyśmy? O nie, nie będę tego jadła, nie ma mowy. A ja dostałam zestaw Happy Meal. Wow. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. O tak, burger i frytki. Jakie pyszne, chrupiące fryteczki. Rewelacja. Zanurzę je w sosie czekoladowym. Co za uczta. Od razu zanurzę całą paczkę. Tak, czekoladowe frytki są niesamowite. Uwielbiam je. Palce lizać. Ja też chcę. A teraz burger ląduje w czekoladowej fontannie. O tak, czekoladowy burger. To na pewno jest pyszniutkie. O tak, to najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. Super. Teraz ty. Fu, ale ja nie chcę. To jest obrzydliwe. Masakra. Nawet fontanna czekoladowa nie sprawi, że to będzie smakować lepiej. Co za ohyda. Ble. Nie do wiary, że to jem. Dobra, resztę jednak zanurzę w czekoladzie, inaczej nie dam rady tego zjeść. Włożę je wszystkie do ust. Fu, muszę od razu to popić. O, jaka pyszna czekolada. Od razu lepiej. Będę szybsza. Zobaczymy. 3, 2, 1. Mam cytryny, co za pech. A ja mam ogromnego czupa chupsa. Co za przysmak. Zanurzę go w fontannie czekoladowej. No to ja rozumiem. Dodam jeszcze posypkę na wierzchu. Jaki apetyczny. A co ja mam zrobić z tymi cytrynami? No dobra, też zanurzę je w czekoladzie. Właśnie tak. Dam więcej, nie chcę jeść tej kwasoty. No dobra, spróbuję.
Ojej, jakie to kwaśne! Okropna kwasota. Nie chcę więcej. Zjadaj, zjadaj. Z czego się śmiejesz? Oczywiście z czekoladą nie jest to takie złe, ale i tak nie jadłam nic kwaśniejszego. Ostatnia cytryna. Fu. A ja tymczasem dojadłam mojego czupa chupsa. Super. I sprawdzamy. Wow, jakie pyszniutkie żelki. O nie, mam czerwoną paprykę. Czerwona papryka w czekoladzie. Może czekolada sprawi, że będzie lepsza. Spróbuję. Chociaż nadzieja jest nikła. Oj, jaka okropna i ostra ta papryka. Fu! Ja płonę! Nie marudź, dojadaj papryczkę. Okej, zanurzę ją całą w czekoladzie. Właśnie tak. Muszę to wszystko zjeść, ale jest strasznie obrzydliwe. Rany, jak ty to robisz? Jeszcze tylko trochę. Jestem cała rozpalona. Muszę szybko popić to wodą. Uff, tak jest od razu lepiej. Dobrze się spisałaś. Teraz moja kolej. Delikatnie chwytam żelki pałeczkami. Jakie pyszne! Teraz zanurzę je w czekoladzie i zjem. O tak, z czekoladą smakują rewelacyjnie. Naleję do talerza więcej czekolady. Ekstra, mam teraz żelkowy makaron z czekoladą. Pyszka. To jest cudowne, ale mam szczęście. Palce lizać. Nie zostawię ani kropelki. What? No i po wszystkim. Jestem pełna. Co my tu mamy? Sprawdźmy. No dobra. O nie, to ryba. Jest taka paskudna. A ja mam hot doga. Niestety masz pecha. Co za masakra, ryba w czekoladzie. I muszę to zjeść? Co za paskudztwo. Niedobrze mi. Fuj. Nie mogę na to patrzeć. Nie chcę się długo męczyć. Połknę to wszystko naraz. Gotowe. Wow, no dajesz czadu. Teraz ty.
Okay.
Super. Hot dog biegnie, biegnie do czekolady. Dodam jej więcej. O tak, ale to apetycznie wygląda. Niezwykłe połączenie, ale nawet mi smakuje. Zanurzę go jeszcze raz. O tak, bardzo smaczne. Obleję go całego czekoladą.
To było niesamowite. Nie chwal się tak, ja będę miała szczęście następnym razem. Mogę być pierwsza? No dobra. O nie, cebula! A teraz sprawdźmy, co ja mam. Wow! Cała góra babeczek! Pyszniutkich i z kremem. Jakie apetyczne! O tak, rewelka! Rozpływa się w ustach. Wezmę kolejną. Zanurzę ją w czekoladzie. O tak, jakie to pyszne! Z czekoladą wręcz niesamowite! Daj mi jedną, proszę! I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze! Dwa naraz do czekolady, no ekstra! To jest naprawdę dobre, uwielbiam babeczki. Zjem wszystkie. Ech, to było niesamowite. Co tak siedzisz? Zjadaj swoje przysmaki. Fu, co za smród. Cała nadzieja w czekoladzie. Dobra, najpierw obleję, a teraz rozetrę. Tak lepiej. No to próbuję. O nie, czekolada nie pomogła. Fu, ale smród, jesteś taka zabawna. Ojej! Niedobrze mi. Werble i sprawdzamy. Hurra, mam coś pysznego. Fu, co to za ohyda? Czy to jest jadalne?
Oh.
Skoro to dostałaś, to pewnie tak. Mam wątpliwości, wygląda ohydnie. Mam nadzieję, że lepiej będzie smakować z czekoladą. Troszkę to pomieszam. Dodam ci odrobinkę cytrynki. Trzeba szybko zjeść to obrzydliwe danie. Fu, co za paskudztwo! Dobra, mam pomysł. Dodam więcej czekolady. Właśnie tak. Nie, to nadal jest obrzydliwe. Fuj. No dobra, to ja zanurzę ten magiczny, słodki patyczek w czekoladzie. I dam jej jak najwięcej. Na wierzchu położę trochę posypki dla smaku. Jaka pyszka! O tak, pianki marshmallows pokryte czekoladą z posypką to właśnie to, czego potrzebuję. Zjem je wszystkie. Oczywiście najpierw warstwa czekolady. Jakie masz pyszności! Dam więcej posypki na wierzchu. Jak ja bym chciała spróbować kawałek. Kurczę, nie udało mi się. Gotowe, wszystko zjadłam.
Mała rozgrzewka. No i co my tu mamy? O, robaki! Co tam masz? Pokaż. To straszne. Jak ja się cieszę, że mam pyszne ciasteczka z M&M's. Halo? Proszę się przygotować na kąpiel w czekoladzie. O tak, to na pewno będzie pyszne. A jak chrupie. Daj mi jedno. Ach, ty chciwusko. Przepraszam, ale to jest zbyt dobre, żeby się dzielić. Zanurzę wszystkie ciastka w czekoladzie. No od razu lepiej. Pyszności. Gdzie twoje maniery? No i po wszystkim. Teraz twoja kolej. Tak bardzo nie chcę tego jeść, ale muszę. O Boże, co za robale. Masz tu pałeczki, proszę. W ten sposób rzeczywiście łatwiej je chwycić. No dobra, to zanurzam je w fontannie. Fu! Mam to teraz zjeść? Surowe robaki? Co za masakra! Zaraz zwymiotuję. Dobra, wleję czekoladę do miski. Może będą lepsze. Chociaż co może zmienić smak robali? Nie mogę na to patrzeć. Zrobiłam to! To było straszne. Chcę o tym zapomnieć.